Poker. Fajne cyce ma. Jest tu czat jakiś?
No i drodzy, dziewiątka dama i dwójka.
Siema, suko. Eee, eee, koleżanko, przepraszam.
E, także drodzy, opcja od pary strita dostępna dla Was.
Ja pierdolę, wypierdolą mnie z tej strony.
Zaraz przejdziemy mm, do karty turn.
Ostatni sponsor.
No i życzę Wam powodzenia w nasze decyzje.
Zadychę. Trójka. A które to są moje karty? Dobra, dwie pary, jolo. Które to są moje karty?
No i drodzy, tutaj mamy dziesiątkę. No i drodzy, ręka szósta nas niestety opuściła, opcje od jeden do pięciu są dla Was dostępne. No i drodzy, zaraz zobaczymy kartę już finałową. Także opcje od pary do strita dla Was dostępne. No i trzymam kciuki, życzę Wam oczywiście powodzenia.
Wynik końcowy. A. Zaraz zobaczymy, stary. Para. Jest szansa, stary. Street, nie. A który to jestem ja?
No i drodzy, piątka na zakończenie oczywiście zwycięstwo ma para, drodzy, para dziesiątek, czyli tutaj no możemy powiedzieć, karta turn dała nam wynik i ja Wam gratuluję, jeśli, no szczególnie przed kartą turn wybraliście, mieliście wtedy świetne przeczucie.
O, wygrałem. Łatwo. Czy ja byłem jedynką?
No ale jeśli wybraliście ponownie, to też się tutaj na zwycięstwo udało Wam się załapać, no bo wiadomo, pod koniec też nic nie jest pewne, a przed nami kolejna runda, teraz zagramy sobie czerwonymi kartami.
Aha, bo mogę sobie tutaj... Aha, bo sobie wybieram stolik. Na którym? Dobra, na czwórce siadam. Gdzie ja jestem? Ty jesteś brzydka jak chuj, kurwa, koleżanko. Tu chciałem.
No i drodzy, chwilę przejdziemy do kart flop, opcja takiej karty do pokera jest dla Was dostępna. No i zobaczymy, co będzie działko trzy na nasze decyzję.
A, że to jest kto wygra, tak?
No i kochani, prowadzi nam ręka trzecia, drugie miejsce ma pozycja e, numer jeden, na trzecie miejsce ma pozycję czwartą. No i drodzy, chwilę przejdziemy do kart flop, wszystko nasze decyzje.
Kurwa, naklikałem teraz, ja pierdolę, mi wszystko naraz weszło.
Moi drodzy, czas na kolejne karty. Mamy waleta, mamy szóstkę i mamy, drodzy, dziewiątkę. Moi drodzy, opcje od pary do fulla są dostępne dla Was. Za chwilę pojawi się nasza czwarta karta na stole.
Wygrałem czy nie?
Życzę Wam powodzenia.
Kurwa, znowu dwa razy się kliknęło. Dobra, jolo, wygrywam. No. Ja wolę w Blackjacka grać, ja jestem dużo lepszy w Blackjacka.
Moi drodzy, czwórka to nasza kolejna karta. Moi drodzy, zostaje pozycja czwarta, piąta, z, e, przepraszam, odpadły, <laughs> chciałam powiedzieć, zostały pozostałe ręce. Ręka numer jeden na e, prowadzeniu ósemką i dziesiątką, no wiadomo, tutaj brakuje siódemki do streeta. E, street też tak naprawdę no właśnie od siódemki do waleta, więc e, fajna opcja na pewno. Ale też możemy wygrać oczywiście z no, najwyższą parą, jaka jest na stole.
Tu nie wiem, o co chodzi.
No i drodzy, tak się składa, że jest nowa najwyższa para, para ósemek. Gratuluję bardzo podjęcia takiej decyzji.
Wygrałem?
No tutaj para szóstek została przebita finalnie, no ręka numer jeden i tak wygrała, no co prawda nie ze streetem, ale oczywiście zawsze jej zwycięstwo.
Kurwa, przegrałem, kurwa!
Jeżeli wygraliście, no to tak czy siak dobrze się dla Was stało.
Eee! Zamknij pizdę, kurwa, elo!
A teraz czas na następną grę.
Spierdalam stąd. Idę do lobby, cześć. O, Blackjack. Dobra, je jedziemy.
Six of spades player.
Wygra gracz, wygra krupier, kiedy mogę obstawić?
Ladies and gentlemen, and this is the result. Players position one
Why are you speaking, kurwa, English?
points. My huge congratulations.
Na gracza jest więcej, stary. Lecę za, za trzydzieści złotych. Mm. Ale pokaż jakieś karty.
And ladies and gentlemen, welcome to the new round.
Dobra.
Bets are five seconds.
Dajemy na gracza. Na full screenie sobie klikaj. Po co? Jak mam tu klikać? Tu?
Six of diamonds, four of spades, and then we've got ten of spades. Ladies and gentlemen, sixteen points for the player, points for And uh, in this round, blackjack is impossible to get, but I recommend you to place bets on other betting options.
Kurwa, szesnastkę skurwiel tu przyjebał. Kurwa, jest średnia. Bo ona tu dobierze teraz piątkę, zobaczcie.
Thank you seven five of clubs. This card uh, made a bust.
On player's position and dealer is the luck.
Fucking bitch. Czemu ona kurwa dobierała na szesnastu? Pojebało ją kurwa czy co? Na chuj ty kurwa dobierałeś karty na szesnastu? Już tam trzeba było kurwa dobierać. Dobra, na gracza daję.
And ladies and gentlemen, let's play one more time.
No daj mi grać!
King of Hearts, the second card is Ace of Diamonds, and then we've got Nine of Spades. Guys, as you can see, dealer's position has the opportunity to bluff, and we need King, Queen, Jack, or card with value of ten as the next one.
No i znowu kurwa tu mu dobiera. Da, postawiłem na krupierkę, jak mi to spierdolisz, to kurwa dostaniesz zaraz. W ten jedwabny kurwa płaszczyk. Dawaj blackjacka tutaj i wypłacaj jeden i pół. Ja pierdolę, co za szlaufisko. szesnaście. Kurwa!
And it's bust, so player's position one owning two cards.
No nie mogę!
My congratulations.
Na gracza teraz daję. Co nieprawidłowy? Kurwa i stówę mi zajebało! Ja pierdolę. Dobra, odkuwam się.
Thank you so much for all your bets. And the first card is seven of hearts, the second one is two of clubs, and eight of hearts.
No i co, co mu kurwa dajesz?
My dear
<laughs> Nie mogę, kurwa, co za idiotka.
cards are on the table, and now you have about fifteen seconds to make a decision.
Ja pierdolę.
Good luck. Thank you so much for all your bets. The next card is Ace of Hearts and Queen of Diamonds. These cards made bust and it
Ale po chuj dobierasz, kurwa, po chuj dobierasz, kurwa.
um,
Po chuj dobierasz na szesnastu. O dobra, olinuję. Gracz. Ale zobacz. Blackjack polega na tym, stary, że grasz do dwudziestu jeden.
Thank you so much and I wish you good luck. The first card is six of diamonds, the second one is seven of diamonds, and then we've got eight of spades. And what do you
czternaście, no nie mogę.
What do you think?
What is about? What is going on?
Ale idiotka kurwa dobiera na szesnastu, no na po chuj na szesnastu dobierasz.
Thank you so much. And the next card is King of Spades.
No nie mogę, kurwa.
So, bust on player's position has appeared, and it means that the dealer won owning one card only. And congratulations.
Olinuję na gracza.
And guys, let's play one more time.
Idiotka kurwa jest.
Thank you so much for all your bets. And let's reveal the first card, which is
No i dwójkę wyjęła, kurwa, co ty robisz?
and
Dobra, nieźle, nieźle.
it is important the players
Mamy przewagę, stary. Jest dycha, kurwa. Dobierz tam, kurwa, asa i sklej pizdę, kurwa. I, i się już, kurwa, nie, nie, już zamknij ryj.
and I wish you all the best.
Dobierz asika, kurwa, dla wujka teraz.
Thank you guys.
No, jest dobrze.
Ten of spades, so it's twenty points
I teraz piątkę wyciągnie, kurwa.
per player, ladies and gentlemen.
Dobra, wygrałem.
Bust on dealer's position.
O, jestem najlepszy. No i kurwa co?
Player with three cards and
I pieniądze wróciły, kurwa, do wujka. Dobra, jeszcze jednego olina trzeba zrobić, stary. Dawaj pieniądze! Wygra gracz. Dobra, olinuję na gracza jeszcze raz. Jak wygra teraz gracz, będę miał... <coughs> Proszę, daj mi wygrać. A all-in gracz, all-in gracz, stary. Ósemka i daj dychę, daj dychę. Kurwa! No ustawione, no ja pierdolę, no.
guys, and
I ona tą czternastkę przepali teraz asem, kurwa, zobaczycie. No nawet nie asem, kurwa, króla tam wpierdoli, kurwa, albo inną figurę.
thank you. Ace of spades and
Mówiłem, że as. Mówiłem, że as. Mówiłem, mówiłem, że to przepali asem albo figurą, kurwa. Zrobiła jedno i drugie.
my huge congratulations.
Dobra. Wracamy dzisiaj na tarczy, kurwa, niestety. Dzisiaj na tarczy. Kurwa, cztery złote mi zostały. Ja pierdolę.
Typiara mi czternastkę przepaliła jak Stewart. No nic. Jak myślisz, stary, że jesteś lepszy, to se zagraj z kodem Nitro. Dostaniesz bonus powitalny. Taśma za cztery złote?